Witam Was w dzisiejszym odcinku z gry Dig dwa China. Musimy się przekowa- przekopać do Chin. To jesteśmy my. Tu jest nasz sąsiad w tym niebieskiej czapeczce. Jest, coś podejrzewa. Yy, co ty robisz? Yy, chcę się przekopać do Chin. Nigdy ci się to nie uda. Chcę spróbować. I się loguję. Yy, continue. Jak będę tak klikał, to będę nim sterował. Jak tutaj niżej ekranu, to mam boosta. Save, miecze, kości to są pieniądze. Yy, takie coś, co przypominają ropę i karnister to jest paliwo. Kotwi- takie rzeczy ciężkie to yy, źle. Muszę klikać. Boosta sobie użyję. Teraz szybko tutaj po paliwo. No i coś mi nie pykło. Szybko poszło. Jestem za biedny, żeby jakieś update'y dać. Muszę za zakopał dziurę. Kontynuuj. Klikam sobie. Pewnie słyszycie takie ciapanie. To jest taka fajna gra, żeby sobie pograć. I zabić czas. Strasznie szybko paliwo spada. Mam czterdzieści dolków, to sobie coś kupię. Coś byle co sobie kupiłem. Trzeba uważać, żeby w nic nie wpruć. Na buście strasznie słabo skręca. Mogę coś zupdate'ować. Jeszcze parę, parę razy tak zjadę sobie na dół, góra, góra, dół. I to będzie koniec odcinka.
Całkiem głęboko teraz jestem. Tutaj strasznie wolno się kopie, będzie trzeba ulepszyć yy, kopanie. Update. Yy, stuningujemy obciążenie. I łopaty. To zależy od startu, co będzie na starcie, czy paliwa będzie dużo, czy nie. W sumie jak głęb- żeby głęboko lecieć. O kurdele. O, i teraz leci nawet po tym. Dobrze, już nie leci, bo nie mam boosta. Ale szło nawet. Aha, trumny też nie można zbierać. Energię ulepszę. Zjadę i koniec granka. Tutaj się nawrócę, żeby lecieć prosto w ten miecz. dwadzieścia dolców, to sporo. Mam bardzo dużo paliwa. Tak w ogóle. Ale bez boosta tutaj się nic nie da zrobić. Nie no. Złapałem to. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Szybciej, nie. Zbierze czy nie? Zebrało i mi nie zaliczyło. Więc w dzisiejszym odcinku to już tyle. Ja się z wami żegnam. Pa!